Nie ma co ukrywać, że ostatni okres w internecie jest nudny jak gra w berka z mikrocypkiem, jednak pojawiło się kilka ciekawych tematów, o których dzisiaj sobie porozmawiamy. A zaczniemy od wczorajszego live'a, na którym starła się Nikita ze swoim byłym chłopakiem, czyli Camerboyem. Początkowo na live'ie udzielała się tylko Nikita i przedstawiała argumenty ze swojej strony i chociaż nie przepadam za nią, muszę przyznać, że te argumenty brzmiały całkiem sensownie, a kiedy Cameraboy pojawił się na streamie, wyglądało to trochę, jakby zderzył się z pociągiem. I wcale nie chodzi mi tutaj o to, że Nikita gabarytami przypomina pociąg, tylko po prostu jej argumenty były znacznie lepsze. Jednym z najgrubszych zarzutów, jaki Nikita zarzuciła Camerboyowi na live'ie, jest taki, że Cameraboy oszukiwał ją na różne sposoby finansowo. Miał on między innymi podstępem, kiedy Nikita przebywała w stanie upojenia alkoholowego, próbować zaciągnąć na nią kredyt na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No troszkę wypiłam tam alkoholu, fajnie się bawiłam, o godzinie, nie wiem, może ósmej rano. E, Łukasz próbował wziąć bez mojej obecności, on był u siebie, on był u nas w domu, a ja byłam u kogoś innego w domu. E, I ten, no i ja wchodzę i patrzę, że dwudziestego czwartego kwietnia była próba wzięcia kredytu na kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy.
Bez twojej świadomości.
Nie, nie, no ja wtedy pijana leżę, ja wtedy spałam nieprzytomna, no.
Drugi poważny zarzut miał polegać na tym, że Cameraboy zadeklarował się, że będzie się zajmował finansami Nikity i będzie odprowadzał podatki, czego podobno nie robił, przez co aktualnie Nikita ma dług na ponad dwieście tysięcy złotych. Ten zarzut wydaje się być znacznie bardziej chujowy, bo nie wiem, jak miałoby to niby wyglądać, że Cameraboy miałby cały czas ukrywać to, że nie płaci podatków przed księgowym i miałby się on o tym dowiedzieć dopiero po rozstaniu Nikity i Camerboya. Wiele osób w internecie uważa też, że cała ta afera to ustawka, a Nikita i Cameraboy robią to tylko po to, żeby podbić sprzedaż na OnlyFansie. Ja jednak mam trochę inną teorię, nieco bardziej kontrowersyjną, ale uważam, że jeżeli spojrzy się na wszystkie fakty i połączy się kropki, to jest ona dosyć oczywista. Wystarczy spojrzeć na wszystkie nagrania Camerboya po rozstaniu. Wygląda on tam bardzo sztucznie, jego głos też brzmi sztucznie i wydaje mi się, że po prostu wszystkie te nagrania są wygenerowane w A I, a prawdziwego Camerboya zjadła Nikita. Stuprocentowych dowodów na to, że jest to prawda, nie mam, ale teoria ta wydaje mi się niezwykle prawdopodobna i ciekawa. Ciekawe jest też to, jak w parę miesięcy można spierdolić sobie karierę polityczną i pokazuje nam to Piotr Korczarowski. Piotrek podczas ostatniej konferencji Prime M M A postanowił udowodnić, że nie ma większej pizdy od niego. W tym celu postanowił najpierw simpować pierwszą połowę konferencji do Marianny Schreiber,
Skoro już przy tym jesteśmy, to z fajną dupą ja byłem.
Tak?
No.
Nie zauważyłem.
No, trudno
Już nie jesteś, nie?
Byłeś, byłeś, a gdzie ona jest teraz?
przeoczyć, nie?
A teraz jest obok mnie i jak się z tym czujesz, Piotrze?
Gdzie jest? No ja nie wiem, ja nie wiem jak, jak można jej nie widzieć, nie?
ale później stwierdził, że nie będzie przecież czekał do gali, żeby dostać wpierdol, więc rzucił się na innego zawodnika. Wpierdol oczywiście dostał i swoją drogą był to całkiem dziwny widok, bo pizda miała pizdę potokiem. Skoro już jesteśmy przy dostawaniu wpierdolu, głośnym tematem ostatnio jest fakt, że Sylwester Wardęga rozważa walkę w Prime. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że po pierwsze Sylwester Wardęga wziął pod uwagę walkę na gali, na której będzie walczył Jacek Murański, co jest niemałą hipokryzją i przypomina sytuację, kiedy Fame najpierw wykluczał Najmana, a później z powrotem go przyjmował. I w przypadku tych hipokryzji, których umówmy się było od chuja w przypadku Fame'u, Sylwester Wardęga krytykował bardzo tego typu podejście, ale tutaj wszystko jest ok. Dodatkową kontrowersją jest fakt, że Prime tak w praktyce nie jest do końca niezależną federacją i jest pod butem Fejmu. Dlatego też nie do końca rozumiem podejście Sylwestra, bo przecież sam kiedyś mówił, że nie zawalczy w Prime właśnie z tego powodu i szczerze mówiąc dużo chętniej zobaczyłbym go w Fejmie niż w Prime. W Prime jednak też bardzo chętnie go zobaczę, więc mam nadzieję, że do takiej walki dojdzie. A skoro jesteśmy już przy Sylwestrze Wardędze, porozmawiajmy o tym, co odjebało uwielbiana przez niego Wersow. Jak każda influencerka, Wersow oczywiście ma współpracę z różnymi markami i na materiałach reklamowych mówi, jakie te produkty są zajebiste, jak fajnie się z nich korzysta. Problem tylko w tym, że widzowie zaczęli zauważać, że Wersow te produkty zaraz po reklamie wystawia na Vinted. To, co najbardziej mnie zadziwia w tej sytuacji, to że tak popularna influencerka ryzykuje swoim wizerunkiem tylko po to, żeby zarobić dwieście siedemdziesiąt złotych na jakimś produkcie Samsunga. Jeżeli dotrwałeś do końca tego filmu, pamiętaj, żeby koniecznie go podbić, zostawić subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. Pamiętaj, że ten kanał można wspierać. Wejdź także na Instagrama, trzymaj to się za jajca, cześć!